Żydzi mieszkali w Sieradzu od sześciu wieków. Zniknęli na zawsze w ciągu kilku tygodni. W tym roku mija osiemdziesiąt jeden lat od likwidacji sieradzkiego getta. Tę rocznicę upamiętniono tablicą na bramie kościoła pod wezwaniem świętego Stanisława, gdzie przetrzymywano tysiące Żydów z Sieradza i okolic tuż przed wywózką do Chełmna nad Nerem. Pierwsi Żydzi osiedlili się w Sieradzu już w czternastym wieku. Przez lata ta społeczność rozrastała się i miała znaczący wpływ na rozwój miasta. Wśród najbardziej znanych sieradzan są między innymi Ary Sternfeld, twórca nowoczesnej astronautyki i wybitny malarz Maksymilian Fajans. Sieradzanie pamiętają o swoich współbraciach.
Zwieńczeniem tej pamięci jest postawa pana Cezarego Zbrojewskiego, strażnika, sieradzkiego strażnika pamięci i fundatorów z Łodzi tej tablicy, za co również serdecznie dziękuję. Sieradz pamiętał, pamiętaj, pamiętać będzie, bo bez pamięci o przeszłości nie ma przyszłości.
Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku sieradzcy Żydzi podzielili los swoich współbraci z całej okupowanej Europy. Niemcy zamknęli ich w getcie, które zlikwidowano ostatecznie dwa lata później. Bydlęcymi wagonami przewieziono ich do Chełmna nad Nerem. Tylko nieliczni przeżyli. Przed świątynią odczytane zostały wspomnienia siostry Jaskulanki, bo to właśnie sieradzkie Urszulanki próbowały pomagać Żydom.
dziewięćset czterdziesty drugi rok. Poniedziałek. Musiało się chociaż Zebrali w kościele już chyba ze cztery tysiące osób. Szumi tak, jak w ulu, płacz dzieci i dorosłych. I kilka dni później, piątek, dwudziestego ósmego sierpnia, czterdziesty drugi rok. Trudno wprost znaleźć słowa, by opisać te straszliwe sceny, jakie miały miejsce podczas wywożenia Żydów. Na samochód ciężarowy wepchnięty na chodnik przed naszą furtą i wejście do klasztoru załadowano starsze kobiety, starsze kobiety żydowskie i dzieci.
Ose shalom bimrowaw, hu yase shalom aleinu, ve'al kol Izrael veimru amen. Czyli ten, który czyni pokój na wysokościach, niech ten czyni pokój też wśród nas i nad Izraelem.
To jest bardzo ważna część naszej historii, e, historia społeczności żydowskiej. E, ja jestem łodzianką nabytą, nie mieszkam w Łodzi od urodzenia, jestem Krakusem, e, dorastałam na krakowskim Kazimierzu, więc bliskość tej e, historii e, żydowskiej była, e, no, była wszechobecna. E, po przeprowadzce do Łodzi naturalną rzeczą było dla mnie, że też e, zaczęłam poznawać historię tutaj e, Żydów z województwa łódzkiego, tragiczną historię.
Żydzi stanowili jedną trzecią mieszkańców miasta. W Sieradzu jednak niewiele o tym przypomina. Teraz będzie to tablica ufundowana przez Stowarzyszenie Strażnicy Pamięci z Łodzi.